Cały czas wiatr z hitem, życie płynie zip jest zipem Jest pomysł na płytę, płyta jest tego wynikiem Żaden zip nie jest zipem to chciałby się przylansować Zip dlatego jest zipem, bo z bitem lubi rymować Nie jeden próbował z zipami się zaprzyjaźnić Nie jeden cukrował, przez co sam się tylko spłacił Nie jeden załował, bo prowokował i drażnił Udacznik motywował się tym, że jest kimś ważnym Trześnik, jak masz mieć jakieś pretensje Każdy ma korekcję, pozdrawiamy konkurencję Liczą się intencje, a nie same referencje Też trzeba mieć odwagę, żeby wygłosić recenzję A ty, jak chcesz, możesz dalej strugać głupa Biód cukier, cukier, aby do celu potrupa słuchaj, słuchaj i się ucz, jak ja i moja grupa Traktujemy z góry te karykatury tutaj Czery uśmiech to nie nasz kierunek Sip skład, soku ponu deszczu wzajemny szacunek Jebać wizerunek, make-up i maskaradę zarzuć mi coś, chuj na to kładę, jestem sobą zawsze i nie udaję Płaszczysz się przed nami jak złotówka pod tramwajem Za to pójdziesz na nas, kiedy nie słyszymy, życzę zdrowia dla ciebie i całej rodziny Nigdy do udawania, nie czułem mięty żyję dla bliskich swoich. Dla legendy Ja w różowym swetrze nadal będę mężczyzną A pista ze złotą ketą Nadal jest pistą Sierotwo, chyba powoli się w tym gubisz Bardziej naturalny niż ty Jest już Rubik, lub jak lubisz dupoli się na salonach Miód i cukier I klepanie po ramionach